Najpierw Klara będzie kopać klasyczne takie w miarę kopnięcie z tylnej nogi i można je wykonywać stopą, bum, tu, albo trochę tak bardziej na manierę tajskiego boksu goleniem. I to jest tak, kopnięcie stopą ja powinienem wykonać tak, że skręcam biodro, wyprowadzam kolano i na końcu uderzam wierzchem stopy. No, duże przyspieszenie, ale mało korzysta z masy nogi to kopnięcie. Jest zaskakujące, też jest groźne, ale wymaga troszeczkę jakby e, większych szlifów technicznych. Natomiast kopnięcie goleniem jest wykonywane tak, że ok, ja skręcam biodro, ale prostuję nogę w trakcie tutaj ruchu, wchodzę na palce i kopię taką tak w niewielkim stopniu robiąc snap przed, e, pod udziem, ok?